Witam w filmiku numer siedemnaście. Już tak się nazbierało tyle tych filmików. Podsumowując szesnasty, wczoraj typ na Anglię, National Południe, Liga. Typ z, z kursem dwa dwadzieścia trafiony. Uratowała mnie dziewięćdziesiąta siódma minuta, bo w dziewięćdziesiątej siódmej minucie padł trzeci gol, a to był jeden z warunków zaliczenia tego typu. Ale nic, najważniejsze, że zaliczone, więc rywalizacja wygląda osiem dziewięć dla mnie, więc wyszedłem na czoło. Mam nadzieję, że trend zostanie utrzymany. Na dzisiaj mam typ na Arabię Saudyjską, Al-Qadisiyah z Damac. Kurs nie za duży, bo jeden siedemdziesiąt, ale no naprawdę nie chciałem przesadzać z typami. Zresztą no, wybrałem te takie najbardziej realne. Bet Builder składa się z pięciu elementów i już je podaję. Mecz zaczyna się o godzinie trzynastej, więc już coraz bliżej. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie trafiony. A więc moje typy to dwa gole Al-Qadisiyah, obie drużyny powyżej jednego rzutu rożnego, over pięć i pół rzutu, rzutów rożnych w meczu, gol w drugiej połowie i Al-Qadisiyah wygra dowolną połowę. Tak jak analizowałem sobie to na zawód typer, to w czterech ostatnich pojedynkach trzy razy Al-Qadisiyah miała dwa gole, trzy razy trzy razy były, było powyżej sześciu rzutów rożnych, trzy razy każda drużyna miała rzut rożny, cztery razy był gol w drugiej połowie, więc myślę, że to wszystko tak realnie wygląda i mam nadzieję, że te statystyki z wcześniejszych meczów przełożą się na, na dzisiejszy. Tym, tym samym pozdrawiam i jutro będzie podsumowanie tego, tego filmiku. Wczoraj trafiłem tylko trzy kupony, tyle że trafił się jeden łamaczek z kursem dziewiętnaście, więc bardzo przyjemnie dał zarobić. No, czasami takie perełki się gdzieś tam wyhacza. Co prawda puściłem dużo kuponów za niewielką stawkę.